Widzowie, tutaj ja dzisiaj Gaming i dzisiaj odcinek o Barbie, więc zrobimy całą postać Barbie i jej domek. Dobra, więc tak, mamy już takie włosy. I teraz tak, ona jest blondynką. Chyba to jest blond. No, to jest taki bardziej blond. A w sumie blond to jest taki żółty. Albo jednak nie. O, blond. Dobra, mamy to. I tak skórę jej zmienimy na taką, ale bardziej ciemniejszą. Ok, nosek jej zmienimy, ponieważ Barbie ma lepszy nosek. Moja Barbie zasługuje na lepszy nosek. Już takie... Ok, brwi. Brwi mogą takie zostać, tylko je przemalowujemy na... O, na taki kolor. Barbie żadnych piegów i tak dalej nie miała. Z tego co kojarzę. I teraz słodkie ubranko, czyli w sumie Barbie. Dobra, ubranie Barbie. No, jak każda Barbie, to ona się tak ładnie ubiera. Taka sukieneczka. Teraz oglądałam serial Barbie. I z tego co wynika, to Barbie to taka cute girl. I właśnie jest problem, że my nie mamy tak na cute girl właśnie ubranka. Więc trzeba jej jakieś coś w-, skądś wziąć. O, po prostu takie coś może weźmiemy. Albo takie. Co? Najlepiej to o. No. Bez po prostu bierzemy jej właśnie to. I idziemy jej zrobić house. Musimy jakiś dom, który w ogóle nie używam, jest bezsensowny, głupi wystrój ma. Przemienimy na ładny domek Barbie. Uwielbiam Barbie osobiście. O, tutaj jest nasza Barbie bez biegów. O, zespiliśmy się w house. W moim house. Mam dwa albo trzy domy, których nie używam, więc możemy je przemeblować właśnie na Barbie. I właśnie tych domów właśnie tak zbyt nie używam, ponieważ po prostu mam inne. Da. I ten, o ten właśnie usuniemy i go dodamy na nowo. Ponieważ wtedy będziemy mieć w ogóle inny wystrój. Wam podgłoszę muzyczkę. Weź to chyba podgłoszę, żebyście słyszeli, nie? Bo ja jak czasami sobie gram, tak wiecie, że nie nagrywam, to po prostu ja mam wyciszoną muzykę, po prostu tak lubię. Bo mnie czasami denerwuje ta muzyka. Mamy i właśnie widzicie, będzie właśnie tak wyglądać pokój Barbie. Tylko teraz tak, gdzie damy pokój? Chyba tutaj nie damy pokój.
No, to będzie idealny. No nie powiedzcie, że nie. No idealny będzie. I to jest jakieś ładne łóżeczko. Barbie miała takie ładne, wystrojone, czasami niewystrojone. No bardzo dużo łóżek w ogóle innych się pojawiało w tym serialu. O, może takie coś. Może takie coś jej damy. O, no właśnie takie coś. Jakieś różowe te, bo ona miała bardzo dużo różu. Różowe szafeczki. Takie coś, nie? Już widzicie, że to będzie pokój Barbie. Ta Barbie to pick me girl, ta Barbie to make me boss. No to była czołówka oczywiście Hi Hani, a ja po prostu dam Barbie. Not Hi Hania. O, takie, takie ładne dywaniki jej położymy, bo z nowych nie ma takich zbyt różowych. To też użyłam tych trochę starszych rzeczy, nie tych takich nowszych, więc no. Dobra, e, teraz szafy. Barbie szafa. No szafa musi być kolorowa. I teraz właśnie zostaje pytanie. W here szafa. To będzie taka bardziej szkolna. A może jeszcze coś wynajdę. Może jeszcze coś innego wynajdziemy, widzowie. Coś różowego, jak widzicie tą szafkę szkolną, no różowe, dobra. Nie możemy różowego, ponieważ mam tylko taką szkolną szafę. A to jest trochę bez sensu. Tak, damy jej takie coś. Może nie różowe, gdyby dało się to jakoś zrobić, żeby ten... Jak mówiłam, widzowie, nie ma takich różowych rzeczy, mam tylko jedną szafkę szkolną. Jedną szafkę szkolną. Ja nie rozumiem. Zrobimy jej podłogę. Zrobimy jej ładną tapetową podłogę. O. Pię... Pe, perf. Um, czekaj, jak to ciało. Perfect. Perfect. Dobra, dalej. Tutaj musimy o, na przykład takie coś różowe i damy. Nie, nie wiem, co to jest. Odpowiedź. Ja takich rzeczy zbyt nie używam, więc no. O. Tutaj damy jakieś dwie różowe poduszeczki, takie...
Z takim potworkiem ładnym różowym. I teraz musimy jej wynaleźć coś różowszego. Musimy jej dać telewizor. Tak, i teraz pytanie, jak zmieścimy telewizor. Damy jej tutaj taką, taki zestawik różowych rzeczy. Taki ładny zestawik różowych rzeczy damy. Będzie teraz właśnie muzyczka w tle. Teraz będzie za trzy, dwa, jeden. No, macie muzyczkę, jak obiecałam. Chyba damy też Barbie. Damy też Barbie takie różowe rzeczy spod morza. O, chyba tam w Stanach leci, nie wiem. Dam jej o różowy wazonik. I do tego różowego wazonika wsadzimy jej jakieś ładne różowe kwiatki. Nie, nie będzie od razu ładniej. O, o, spójrzcie, co ja mam. Takie piękne różowe coś. One zasługują na to, by być w Barbie House. Po prostu na to zasługują. Tak jak ja zasługuję na trzysta subów. Dokładnie. Więc wbijajcie tam. Musicie zostawić tam taki fajny przycisk na dole. Podobno on wydaje fajne dźwięki. Dobra. O. Wyciągniemy i przesadzimy. Widzicie? Piękny różowy wazon. Perfekt. Okej. Dobra, dam jej taki różowy aparacik. Ładny różowy padzik. Chociaż nie wiem, czy Barbie, czy Barbie nasza będzie wiedzieć, co to jest w ogóle konsola. Bo też jej damy tutaj konsolę. I no, czego mogłoby zabraknąć jak pięknego zegara różowego, ale nie mamy tutaj różowych zegarów niestety. Smutna minka, ponieważ nie mamy. No, ale tak.
Dobra, więc klikamy. O. I tak wygląda pierwszy wystrój Barbie House. I teraz Barbie oceni, czy idzie wow, czy nie. Barbie miała jakieś piegi chyba. Widzowie, ja już jestem przyzwyczajona, że jakby wszystkie moje postacie mają takie piegi. Ja w ogóle mam jakieś dziwne, że Barbie nie ma piegów, nie? Takie to jest trochę dla mnie dziwne. I Barbie ocenka. Czyli Barbie tym powiedziała, że jej się fajnie podoba. No. Spokojnie, Barbie, nie płacz, napła- na, naprawimy. Chciałam powiedzieć napłaczemy. <laughs> Dobra. Barbie, ty się może połóż spać. Super. Barbie się położyła spać. A my teraz musimy naprawić. Musimy naprawić jej dom. Czyli tutaj w sumie. Może damy jej jakąś kanapę różową, jak znajdziemy, widzowie. Perfekt będzie. Hmm. Oj, dwadzieścia procent mi sobie zostało, ale to nieważne, bo teraz mamy Barbie. Ja Barbie ma wszystkie rzeczy do ubrania różowe. I też musimy tak zrobić. I teraz może zrobimy takie coś ładne. I oczywiście ściany też będą tutaj różowe, bo czemu by nie. Barbie it's różowe. Piękne. Przyznajcie, że piękne. Dobra. Tutaj jest podług nic, ale tutaj musimy jakieś ładne rzeczy różowe wyciągnąć z tego. Czy to jest różowe? Chyba tak. To jest taki, taki mocny już w sumie. No ale już nie. Dobra. Może y, Barbie zrobimy niespodzianki i damy jej kota jakiegoś. I damy jej tutaj na kota. I będzie mieć ładnego kota do przyjaźni. Polecam. Się no polecam jakby mieć kota, bo ja sama mam kota. I nie sprawia żadnych problemów. Są tylko ładne zwierzęta. Dobra. Też tutaj kładziemy te liany. Bo, bo, bo czemu by nie? Spójrzcie. Czy to nie jest piękne? No właśnie, jest. A kto to zrobił? No właśnie, Zosia. I komu się należą brawa? No właśnie, mnie. Więc piszcie w komentarzu brawo Zosia.
Dobra, teraz damy mo o, może jeszcze taką lampę ładną damy, taką lampeczkę, taką, taką cute. Słyszeliście, jakie to odgłos w ogóle wydało. Więc tak damy jej różowe ten. Oto jej damy różowiutkie całe. Bo czemu by nie? Barbie i różowa giero. Dobra. Oj. Świeczka się zepsuła. Czy czasami będę sprawdzać, czy w ogóle jesteście, czy mi się nie włączył. Tutaj tak. Różowe ledzyki. O. I tak tutaj będzie takie coś do spotkań, ale najpierw trzeba jakiś różowy ten stolik. Dobra, szukajmy. A jeśli już czekacie, żebym znalazł jakiś różowy stolik, to możecie zasubskrybować mój kanał. Za trzy, dwa, jeden. O, znalazłam. Czy zdążyłaś lub zdążyłaś zasubskrybować mój kanał? Podziel się w tym w komentarzu. Podziel się tym w komentarzu. To też jest takie różowe. W miarę różowe. Więc to się przyda. Takie ładne różowe. O, do spotkań z Kenem. Jeśli chcecie drugą część tego, że z Kenem, to zostawcie łapkę w górę. I oczywiście ostatnio mówię, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Bo jest bardzo potrzebne zasubskrybowanie. Dobra. Kolejny tutaj room robimy. I do, do tego, do kuchni dojdziemy. I tutaj tak, co by tutaj zrobić? Może takie hmm, imprezowe. Albo Barbie. O, tutaj damy Barbie jakiś ładny ten. No perfekt. Podłogę tutaj też zrobimy, tu też zrobimy. Wszystkie ściany różowe. I tutaj Barbie będzie mieć taki wypoczynkowy coś. Takie o, wypoczynkowe, piękne. Dobra, damy jej jeszcze pufę różową. Ale to będzie jako stolik. Pufa będzie jako stolik. Płonie, właśnie mamy takich małych, przenośnych, różowych stolików. Nie. Dobra. Może w baloniki klikniemy. Oj, tutaj pozostawiamy jakieś ładne baloniki. Ponieważ Barbie to jest fajna dziewczyna. W sumie idę do kina na ten serial, więc się z wami oczywiście tym podzielę, jak było i czy fajnie było. Dobra, więc tak. Może jeszcze różową choinkę.
Nie, no dobra, żartuję, świąt nie ma. O, ale może jeszcze takie balony też jest jeden różowy, jeden ten yy, pomarańczowy. Też się nada. O, jeszcze takie pieje różowy. Przyda się. Ponieważ Barbie musi mieć wszystko różowe, to to też jej damy, a niech se ma. Dobra. O. Jeszcze, jeszcze takie coś, to mój królik. I no. A sprawdźmy, jakby zielony wyszedł. Na chwilę sprawdźmy. Aha. No zielony taki nie pasuje nam tu. Ale różowy już nam pasuje. I pamiętajcie, team... A ja mam jeszcze dla was jedno takie pytanko. Team różowy czy team fioletowy? Napiszcie w komentarzu oczywiście. Ja oznajmiam, że nie umiem wybrać po prostu chyba team różowy albo fioletowy. Nie wiem, widzę, właśnie mówię wam, że nie umiem wy wybrać. O, spójrzcie, jeszcze takie coś mamy. Ale to chyba nam się nie przyda. Nie przyda. O, takie ładne różowe te. Oh yeah. Będzie pie piękne. Pięknie będzie, widzowie. Barbie, która tutaj śpi, ale jej nie widać, ponieważ każdą postać tak właśnie się robi, że jej nie widać, nie wiem czemu. To właśnie Barbie się tym bardzo chyba zadowoli. Jeszcze może jej kupimy jakieś różowe ubranka, jak będą w sklepach. I czy w ogóle będą. Bo tego też nie wiemy. O, mój kot wam miałknął, zostawcie suba. Dzięki, Kita. Dobra. O, jeszcze trochę. Na luzaczku. No, Kita, chcesz się przywitać z widzami? Powiedz miał. Dobra. Czyli Kita po prostu powiedział, zostaw suba. Róbcie to, co mój kot mówi. E, tak. Na trzysta subów robię własną piosenkę. I jeszcze wymyślajcie na dole w komentarzach, jak ta piosenka ma się nazywać, bo właśnie nad tym rozkminiam. O, spójrzcie. Nie no, per perfect. Musicie mi na dole napisać, że jestem profesjonalna w dekorowaniu house. W dekorowaniu house. Jeszcze jakieś fotele znajdziemy. Może jakieś krzesła. A, może jeszcze jakieś firanki.
Jeszcze jakiś stół. Też będzie ok. I ogólnie jeszcze nie wypełniliśmy tych. O kurde, kurde. Balona. I idziemy znów na sam koniec. Może już nowe. Co damy jej? A co tam? A zresztą kiedyś słyszałam w tym serialu Barbie Dream House Adventure, że u nich święta nawet mogą trwać kilka lat. I nawet urodziny. U nich urodziny to trwają nie wiem ile. No poszło. Oj, widzowie, widziałem, że mam szesnaście procent, ale nadal nie kończymy tego filmu. I tak. Pójdziemy dalej. Dobra, więc jeszcze trochę tych nabierzemy tych. Ponieważ to jest fajne, po prostu mi się już to powoli podoba. A myślałam, że to będzie takie bez sensu, takie złe. A tu spójrzcie, jak to wygląda, widzowie. Ten odcinek powoli mi się już podoba. Nie. Mam nadzieję, że wam też. A co jaka sprawa? Mi do tańca nie było czasu. Razem na placach o północy w centrum miasta. Nie obracaj, nie obracaj, nie być królową balu, prawie dostałam szału. Mam tak, to było masakra. Dlatego może weź mnie do tańca o północy w centrum miasta na pasach. Więc cały i obracaj, jakby nie było świata, słyszę prywatny bal. Bal. Dobra widzowie, więc tak, jeśli chcecie, to oczywiście tutaj w następnym odcinku możemy zrobić dalej. Bo teraz to właśnie tak podzielmy. Dobra. Barbie! Piękne. Okej, widzowie, kończymy ten odcinek, ponieważ Barbie, jeśli chcecie, to w następnym odcinku wszystko zrobimy z Barbie i cały odcinek będzie na podstawie Barbie.